Pomorski Uniwersytet Medyczny wkracza w trzecią dekadę dwudziestego pierwszego wieku. To tu, w Szczecinie, wyjątkowym mieście, z którego wszędzie jest bliżej, bo jest tu kilka lotnisk, mniejsze pod Goleniowem i wielkie nieopodal Berlina. Właśnie tutaj, w Szczecinie, mamy uczelnię medyczną na najwyższym międzynarodowym poziomie. Tworzą ją wybitni profesorowie wielu specjalizacji, wyśmienita kadra naukowo-badawcza oraz uzdolniona młodzież, zafascynowana poznawaniem tajników wiedzy medycznej. Wszyscy spotykamy się w naszych uniwersyteckich klinikach. Specjaliści P U M stosują tam skuteczne terapie w leczeniu naszych podopiecznych, a nasi studenci zdobywają praktyczne kompetencje, aby skutecznie realizować lekarskie powołanie. Zapraszam do poznania różnych klinicznych zakątków P U M, wyjątkowego, nowoczesnego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie, który jest znacznie bliżej, niż się to pozornie wydaje.
Pomorski Uniwersytet Medyczny w Szczecinie. P U M to Szczecin.